Ekipa Fortnite całkowicie za darmo. W tym materiale powiem Ci, dlaczego bardzo część graczy właśnie odblokowała całkowicie za darmo ekipę Fortnite, no i z czego to wynika. Bardzo dużo właśnie graczy dostało v-dolce, skiny, cały pakiet karnet całkowicie za darmo, nie płacą właśnie za drugi miesiąc i w tym materiale powiem Ci, jak to zrobić, z czego to wynika, no i generalnie o co tutaj chodzi, bo jest to dla wielu graczy niejasne, także w tym materiale dowiesz się wszystkiego na ten temat, więc warto go oczywiście obejrzeć. Ja sobie lecę, no i pamiętajcie jeszcze o subiku, łapeczce w górze, bo cały czas kanał się rozwija, codziennie jest jakiś streamek i odcinek, także warto zobaczyć mój kanał. No i dodatkowo pamiętajcie, że jeśli wpiszecie kodzik SayKamstar do sklepu, to wtedy z każdym zakupem wspieracie mój kanał w rozwoju. Za co mega, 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 mega dziękuję. Dobra, o co chodzi? Dlaczego właśnie część graczy dostała tą ekipę za darmo? Już tłumaczę. Ja też jestem właśnie jakby w tej grupie, która 1 stycznia dostała za darmo nową ekipę. Dostałem właśnie też za darmo właśnie nową ekipę. No i generalnie ekipa Fortnite jest to ten abonament, który płacimy sobie 48 zł miesięcznie i dostajemy właśnie rzeczy. Jednak no dużo graczy właśnie, praktycznie wszyscy myśleli, że po prostu to jest, że płacimy raz, dostajemy właśnie jedne rzeczy, no i potem płacimy znowu i dostajemy drugi zestaw. Aczkolwiek jest to troszeczkę inaczej zrobione. No jest to, trzeba przyznać, troszeczkę na korzyść graczy i gracze będą kombinować, dlatego że można właśnie drugą ekipę Fortnite odblokować całkowicie za darmo. Jak to zrobić? Już tłumaczę. Patrz, jeśli kupimy sobie ekipę Fortnite na przykład właśnie 2 grudnia, czyli kupiliśmy w najwcześniejszym tutaj terminie, w którym ekipa wyszła, to mamy ją aktywną od 2 grudnia do 2 stycznia. Mamy pełen miesiąc jakby aktywną, czyli jeśli kupimy właśnie na przykład 15 grudnia, no to mamy do 15 stycznia. Jeśli kupiliśmy 20 stycznia, no to mamy na przykład do 20 lutego. Także jest to pełny miesiąc. Ekipa Fortnite wychodzi tutaj zawsze, przynajmniej na razie, pierwszego właśnie dnia miesiąca. Czyli my pierwszego dnia miesiąca dostajemy cały zestaw. Dostajemy właśnie v-dolce, ten karnet jeśli nie mamy, no i dostajemy pakiet zielonej strzały. Także my to dostajemy właśnie 1 stycznia. No i tutaj jest ten myk, że gracze właśnie dostali za darmo tą ekipę z kolejnego miesiąca w ten sposób, że po prostu jeśli kupiliście właśnie tak jak ja, drugiego, czy na późniejszego, no to wy dostajecie właśnie, macie ją aktywną do cały miesiąc, czyli na przykład do właśnie 2 stycznia, a że pierwszego daje Epic nagrody za to, no to po prostu wy dostajecie te nagrody za darmo i nie jest wam pobierane. W moim wypadku wyglądało tak, że ja właśnie 1 stycznia, czyli tutaj po Sylwestrze, dostałem właśnie tak naprawdę za darmo właśnie zieloną strzałę, dostałem właśnie rzeczy, no i byłem w mega, mega szoku, bo sprawdziłem, pieniędzy mi nie pobrało. No i właśnie strzeliłem się, że chodzi o to, że po prostu jeśli my mamy aktywną do drugiego na przykład, no to po prostu drugiego jest pobranie pieniążków. I w momencie, jeśli ja bym na przykład zrezygnował z tej ekipy od razu właśnie pierwszego, dostałbym zieloną strzałę, bym zrezygnował, albo bym zrezygnował wcześniej na przykład, no to po prostu ja dostaję tego skina, tak naprawdę no za darmo, bo ja już nie płacę za kolejny miesiąc, a skin mi zostaje. Epic Games z tego co wiem nie odbiera tych skinów, no bo w sumie no to nie może, bo nikt właśnie nam nie każe cały czas płacić ekipy, no a że po prostu jest taki właśnie jakby dzień rozliczenia, jaki sobie tutaj Epic Games wybrało, sami sobie ustawili, no tak wygląda. Dużo właśnie widzów mówiło mi, że ma właśnie anulowane już te ekipy i cały czas właśnie dostają te skiny, dostali tego skina właśnie Greenarowa, no i są wszyscy w mega szoku. Jest to właśnie, tak jak mówię, spowodowane tym, że Epic Games troszeczkę tutaj zwaliło sprawę, no i oni zrobili coś takiego, że ten cały miesiąc jest jakby aktywny i my możemy odebrać dwie nagrody.
Dlaczego według mnie jest to troszeczkę źle zrobione? Jest to pomimo tego, że na korzyść graczy w teorii, aczkolwiek jest to źle zrobione dlatego, że to mega zachęca do kombinowania. Z jakiego powodu? Już tłumaczę. Patrzcie, jeśli kupimy ekipę Fortnite, na przykład właśnie 20 grudnia, czy na przykład 20 stycznia, to my dostajemy całą ekipę pierwszą, tą, za którą zapłaciliśmy, a i potem jeśli zrezygnujemy, no to oczywiście pieniądze nam nie pobierze, ale dostajemy następnego miesiąca, pierwszego właśnie, znowu kolejną ekipę. Także my w cenie dwóch ekip, jakby w cenie jednej ekipy dostajemy dwie ekipy za darmo, tak naprawdę druga jest całkowicie za darmo, no i dostajemy dwie te, czyli wychodzi nam około 24 zł za ekipę, a jak wiecie, ekipa zawiera oczywiście tutaj cały zestaw skinów, zawiera 1000 fałolców, no i oczywiście karnet, także jak widzicie, jest to mega, mega opłacalne. No i Epic Games troszeczkę tutaj nie przemyślało, bo teraz z tego co wiem, no ludzie będą kombinować, bo już mi właśnie widzowie pisali, no że będą sobie kombinować, żeby jak najwięcej z tego wyciągnąć, bo faktycznie da się. Kiedy najbardziej się opłaca w takim razie kupić tą ekipę? Tutaj wygląda sprawa tak, że jeśli na przykład sezon mamy w nowym sezonie, na przykład mamy 16 marca, czy tam 17 będzie nowy sezon marca, no to jeśli kupimy na przykład 20, tam nie wiem, 5, czy na przykład właśnie 20 lutego ekipę obecną, która będzie, no to my dostajemy z lutego całą ekipę, dostajemy karnet i v-dolce. Płacimy na to 48 zł, anulujemy, no i jeśli sezon jest właśnie na przykład 16 marca, to my znowu dostajemy całą ekipę właśnie tutaj marcową, czyli dostajemy właśnie karnet na nowy sezon, dostajemy właśnie również cały tutaj zestawik skinów, no i dostajemy tak naprawdę wszystko. Także jak widzicie, jest to mega, mega opłacalne, dlatego że mamy tak naprawdę tutaj, jeśli na przykład jeszcze ktoś zacznie grać właśnie w lutym, to mamy w ogóle już dwa karnety, mamy 2000 v-dolców i mamy dwa pakiety skinów za 4 skinów za 48 zł, więc jest to mega opłacalne. No jak widzicie, da się to właśnie kombinować. Mi się wydaje, że Epic Games może to zmienić, dlatego że to strasznie może narazić ich na straty, no bo nie oszukujmy się, jeśli ktoś miał na przykład kupić jedną ekipakę, no dlaczego dostaje drugą? No to jest to takie fajna sprawa, aczkolwiek osoby, które płacą takie jak ja, na przykład ja właśnie nie przerwałem tej ekipy, no to po prostu są troszeczkę poszkodowane, bo ja na przykład właśnie zapłaciłem za obie, no a po prostu tutaj nic za to nie dostałem, także troszeczkę szkoda, a w takim razie kombinując mógłbym właśnie ominąć na przykład jeden miesiąc, a odebrać sobie właśnie skiny. Także jest to właśnie mega dziwna sytuacja w tym momencie. No i wydaje mi się, że Epic Games będzie oczywiście działać. Tutaj jeszcze opowiem odnośnie v-dolców. Dużo osób właśnie mówi, że nie zostało v-dolców, że właśnie przez to, że anulowali tą ekipę, że na coś tam. Nie, to nie jest tak. Jeśli odebraliście skina zielonej strzały, to na bank dostaniecie v-dolce. Jednak, dlaczego nie dostaliście już tych v-dolców? Już tłumaczę. Epic Games powiedziało oficjalnie na swoim Twitterze, że po prostu nie wyrabia się, jest po prostu jakiś tam problem techniczny z przyznawaniem v-dolców. Skiny zostały przyznane, Ale z V-dolcami jest problem. Właśnie Epic Games mówiło na Twitterze oficjalnie, że jest to po prostu tylko błąd techniczny i zostanie on naprawiony. Takie błędy znamy już, dlatego że było właśnie w przypadku wielu eventów, że na przykład skiny były dawane tam do 2 tygodni, czy właśnie tam były do jakiegoś tygodnia dawane, że po prostu to schodziło troszeczkę czasu. Że pomimo tego, na przykład, że wygraliście turniej, skina od razu nie dostawaliście i było to na przykład też w przypadku jabłka, czyli tego skina z Apple, gdzie trzeba było właśnie tam parę dni czekać właśnie, aż dostaniemy tego skinka za darmo. Pomimo tego, że właśnie go mieliśmy, to musieliśmy na niego czekać. Tak samo jest z tymi v-dolcami. Ja przyznam szczerze, że ja v-dolce dostałem. Tak, ja v-dolce dostałem i to przed w ogóle chyba z tego co pamiętam płatnością za ekipę, dlatego że mi dopiero jakoś wieczorem pobrało właśnie za styczeń ekipę właśnie pieniążki z PayPala, a dostałem właśnie z samego rana v-dolce, także ja dostałem właśnie v-dolce bez problemu, dostałem skina bez problemu, no i generalnie u mnie wszystko działa. Z tego co wiem, właśnie widzowie też już dostają te v-dolce, także się o to nie martw. Także kto jest w tym jakby <laughs> na materiale szczęściarzem, trzeba przyznać, kto jest największym szczęściarzem w tym momencie w Fortnite? No osoby, które anulowały właśnie ekipę i za nią nie zapłaciły, dlatego że po prostu dostają drugą ekipę całkowicie za darmo. Jest to właśnie mega, mega motyw. No i napiszcie, co o tym sądzicie. Według mnie będzie to po prostu tak, że teraz faktycznie da się coś takiego robić, jednak wydaje mi się, że Epic sprawdzi to, że właśnie tak ludzie będą robić i po prostu jakoś to zrobi w taki sposób, żeby było, że jak raz płacicie, to dostajecie jeden abonament, jak płacicie kolejny miesiąc, dostajecie kolejny, a nie tak, że właśnie płacicie raz, dostajecie dwa abonamenty, potem przerywacie, potem znowu płacicie i znowu macie dwa abonamenty, bo jest to troszeczkę słabe według mnie. No i myślę, że tutaj jakoś Epic będzie musiało to rozwiązać. Wy w komentarzach jeszcze dajcie znać, czy właśnie podobał wam się ten odcinek, czy jakoś wam pomogłem. No i dajcie znać właśnie, czy taka niedzielna pogadanka jest fajna. No i czy odcinek z kamerką fajnie wypadł, bo właśnie ostatnio coraz więcej jest tych materiałów z kamerką, także fajnie jakbyście pisali, czy właśnie jest to na plus, czy nie. Ja właśnie czekam na odzew. No i pamiętajcie, że oczywiście, jeśli wam pomogłem, możecie zostawić subika, łapeczkę. No ja już się będę żegnał, nie przedłużam, także czekam na feedback, na komentarze. No i to było na tyle. Dzięki, następnego, trzymajcie się, cześć!